Idealny deser z dwóch składników. Cała rodzina jest zaskoczona. Pokrój drobno ciemną czekoladę. Umieść w misce. Zagotuj wodę w rondlu. Rozpuść czekoladę w kąpieli wodnej. Delikatnie wymieszaj szpatułką. Obierz trzy banany. Pokrój w cienkie plasterki. Zblenduj banany z czekoladą. Dopraw waniliowym cukrem, cynamon. Dokładnie wymieszaj. Wyłóż blachę papierem do pieczenia. Wlej mieszankę do blachy. Włóż blachę do lodówki. Weź kilka łyżek kawy rozpuszczalnej. Sedaj cukier, zalej gorącą wodą. Mieszaj, aż powstanie piana. Wlej pianę z kawy do szklanki. Podgrzej mleko. Wlej do szklanki. Zetrzyj ciemną czekoladę do szklanki. Pokrój deser na równe kawałki. Idealne zakończenie każdego posiłku. Delikatne, orzeźwiające i słodkie, bez cukru.